Moi drodzy, powoli zbliżamy się do końca tej przygody, tak samo jak do końca daty ważności tych energoli, które będę omawiał. Także nie będę przeciągał. Intro. Oczywiście witam serdecznie z tej strony Qube, oto 56. epizod Qubła Energola i w tym filmie będziemy testować oczywiście dalej G Fuele, zostało ich 6, więc no idealnie na dwa epizody przyszłe. Sour Chug Rug. Puszka wam się oczywiście kręci, jest to w takim wariancie błękitno-zielonym, inspirowane przez Raga. Oczywiście, mam nadzieję, że dobrze to jest napisane. Ja bym pomyślał, że to jest Ray. Tak, serio. Aczkolwiek nie kojarzę totalnie, może dlatego, że aż tak nie śledzę zagranicznych gamingowych youtuberów, chociaż myślę, że powinienem trochę znać, skoro gość ma <laughs> prawie tam 26 milionów subskrypcji. No, więc tak. Wariant jest to oczywiście kwaśne, ale co kwaśne? Jest to kwaśna niebieska malina, moi drodzy. Także nie przeciągajmy, otwórzmy to i sprawdźmy. Wydaje mi się, że w którymś G Fuelu już była niebieska malina w jakiejś postaci. Chyba że pomieszałem z Prime'em, ale jeśli faktycznie tak było, to wrzucę może fragment albo jakiś podpis po prostu na dole. Przelejmy to, sprawdźmy. G-Fuele oczywiście charakteryzują się tym, że nie mają barwników, są to napoje zero i mają 300 mg kofeiny, jak na standardy amerykańskie przystało. Jak to pachnie. I też mi się ta rzecz przypomniała, no troszkę nie piłem tych G-Fueli, jakby była <laughs> krótka przerwa, aczkolwiek no ten zapach jest po prostu mało wyczuwalny, mało co w tym jest. Jak dla mnie ten zapach jest po prostu bardzo słabo wyczuwalny i przypomina owoce. No ale spróbujmy tego. Ostatnie G Fuele naprawdę nie zawodziły, więc jestem ciekaw, jak będzie tutaj. No jest okej. Nie jest zły. Problem jest tylko taki, że jak dla mnie to to jest bardziej słodkie niż kwaśne, ale może z drugiej strony dobrze, że nie jest to kwaśne, bo skończyłoby się to tak jak w tym Radioactive Lemonade, czyli w sumie pierwszym G Fuelu, który piłem i tam to było okropne. Plus jest taki, że ma taki po prostu ciekawy, musujący efekt na samym początku, coś jakbyście Dobry timing generalnie, bo ktoś wrócił do domu właśnie. <laughs> Także w każdym razie, co miałem na myśli, to na początku, gdy pijecie, jest taki musujący efekt, coś jakbyście mieli takie kapsułki, które rozpuszczają się w wodzie, albo nie wiem, jakieś musujące po prostu cukierki czy coś w tym guście i jest to fajne, jest to taki bajer, ale ja to kupuję i zdecydowanie jest to ciekawe. Natomiast smak tej niebieskiej maliny nie jest aż tak odczuwalny w samym piciu, trochę bardziej zbustowany w tym aftertaste po przełknięciu, co nie? Ale to też jest domena G Fueli, jednakże jakbym miał to porównać do Red Bulla może, albo do Monstera, kurczę, nie pamiętam jak on się nazywał, ten z serii Super Fuel, ten niebieski, co nie? To tam też bardziej odczuwałem tę niebieską malinę. Tutaj jest to tak sobie. Aczkolwiek naprawdę nie jest to zły energol. Myślę, że jakby ktoś chciał, to mógłby sobie spróbować, jeśli by znalazł oczywiście coś takiego. Dziwne uczucie mam, bo jak ściskam tę puszkę, to ta etykieta tak odskakuje, jakby się to zmroziło. <laughs> Niesamowicie. Nie wiem, no trzymałem to w lodówce, nie w zamrażalniku. Chyba już przestało. Dobra, no w każdym razie spoko energol, wart polecenia i można przejść do następnych dwóch puszek. W sumie do drugiej puszki, bo się nią zajmę, więc no, lecimy. Nie zaskoczę chyba nikogo, mówiąc, że pogoda jest wręcz tragiczna, także sorki, bo prawdopodobnie będę cieknął po prostu niesamowicie. W każdym razie G Fuel Snow Cone, moi drodzy. Pucha wam się kręci, z tego co rozumiem, to niby ma to być faktycznie smak rożka lodowego, ale niekoniecznie, ponieważ jak czytałem opinie na temat tego smaku, to były tam wnioski, iż jest to no coś takiego owocowego w zasadzie, w sensie pomarańcza, brzoskwinia, coś takiego. Zobaczymy, czy będzie to miało coś wspólnego z lodami. Mam nadzieję, bo naprawdę chciałbym, żeby coś schłodziło ten dzień, bo masakra. Także otwórzmy to. Kwestia identyczna jak zawsze oczywiście, zatem zapach. No, w sumie ciekawe. Zdecydowanie bardziej czuć tu cokolwiek. Takiego pomarańczowego tik-taka w zasadzie. Dobra, może przesadziłem, że zdecydowanie, ale w porównaniu do tego poprzedniego to na pewno. Także spróbujmy tego.
Faktycznie jest uczucie takich lodów pomarańczowych, tak mi się wydaje. Coś trochę jak, nie pamiętam jak te lody się nazywały, chyba Solo, że mieliście po prostu takiego, musieliście go wycisnąć, takiego loda, który no był po prostu z wody, a nie tam ze śmietany i innych rzeczy. Także to jest spoko, to mi siedzi generalnie, jest słodkie, ale tak też do przesady, więc tutaj jest akurat bardzo git pod tym względem. Sorry za to wciśnięcie puszki, ale chciałem sprawdzić, czy też się tak zmroziło i chyba trochę tak, ale nie aż tak bardzo. Chociaż jakby się zastanowić, to trochę takiej śmietanki w tym czuję, więc może coś w tym być faktycznie. Także coś pogranicza takiego sorbetu może pomarańczowego i delikatnego po prostu takiego boostu śmietankowego. Nie wiem, czy jest coś takiego, czy to nie są już po prostu lody. Sorry, mogę trochę majaczyć, mówię, że się przegrzewam strasznie i chyba powinienem kończyć, bo wypiłem i nagle czuję, że ta woda mi cała wycieka po twarzy. Może tu widać, może nie. Także nie wiem, może najwyżej powiem później konkretnie, co miałem na myśli. Jedyne, co mogę, czego jestem pewny, to to, że to jest dobry G-Fuel. Na pewno nie ma tutaj tego posmaku blendu. W zasadzie pije się to jak zwykły napój, co nie zwykłego energetyka. Także jest spoko. I w sumie w ogóle nie pije się tego jak Energola Zero, także muszę przyznać jeden z lepszych G-Fueli zdecydowanie. No i tyle. Dobra, przechodzimy do następnej, ostatniej już puszki, trzeciej. Moi drodzy, wiem, że moje włosy dzisiaj włosują. Mam nadzieję, że mimo wszystko nie zaburzy to jakości tego oczywiście testu. Także w każdym razie pora przejść do ostatniego G-Fuela w tym epizodzie i będzie to Watermelon Limeade. Pucha wam się kręci oczywiście, no i wygląda jak arbuz. Muszę przyznać, że naprawdę bardzo ładny wygląd tego Energola. No, po prostu oryginalne, co nie? I fajne jest to pod tym względem. No i oczywiście jest to wariant arbuzowo-limonkowy. Limeade to jest w zasadzie lemonade, tylko zamiast lemon macie lime, czyli jest to po prostu napój z limonek. W sensie, no, woda, cukier i sok z limonek. O, no tak to się robi. Więc, <laughs> no co, no może przejdziemy do testu po prostu. Piłem tylko i wyłącznie jednego energetyka, który miał coś wspólnego z tym Limeade i był to Reign, Cherry Limeade. I ja go dobrze wspominam, bo no w sumie Reign to jest coś podobnego do G-Fuela, zwłaszcza ten amerykański. Więc dobra, zobaczmy, może to będzie tak samo dobre, chociaż tego arbuza, szczerze mówiąc, się trochę obawiam.
Tym razem będzie nieco inna szklanka, bo tamtej nie mogłem znaleźć, gdzieś mi się zapodziała. Także no też, no wygląda to w ten sposób, czyli zero zaskoczeń, jak pachnie. No szczerze mówiąc, taką wodą arbuzową też, bardzo delikatny zapach, jak w każdym przypadku. Pierwsze skojarzenie po prostu jakbyście mieli po powąchaniu tego, to czulibyście już, że to jest napój zero, bo tak wali po prostu słodzikiem. Takie charakterystyczne to jest. Dobra, spróbujmy tego. Ty no zaskoczony jestem. To jest naprawdę bardzo dobry energol. Jakby wow, naprawdę. Mało było w historii tego kanału przynajmniej arbuzowych energoli, które by mi smakowały. Monster Reserve Watermelon kojarzę. Rockstar, ten Watermelon też był spoko. Ale poza tym to naprawdę trudno było znaleźć jakiegoś arbuzowego energetyka, który by mi siedział. A to jest naprawdę git. Także wow. Wow, to jest mocne. I może to właśnie dlatego, że jakoś super tego arbuza tutaj nie czuć. W sensie może na początku ten arbuz jest wyczuwalny, ale potem jest taka bomba po prostu limonkowa, więc powiedziałbym mniej więcej taki 40 w sensie, co ja chciałem powiedzieć? Taki stosunek arbuza do limonki. No. 40 do 60, bo naprawdę ta limonka jest mocno wyczuwalna, fajnie orzeźwia. Także naprawdę spoko. A, jeszcze jeden był dobry arbuzowy. Był to ten Frugo Strawberry Watermelon, jakby ktoś kojarzył. Ale naprawdę jestem tutaj mocno zaskoczony. Bardzo mi to smakuje. Mam nadzieję, że nikt tego nie widział, ale położyłem puszkę na podłodze i no nie odkurzałem, jakiś włos mi się zaplątał na spód tej puszki. Także no jak coś to są moje włosy, co nie? Niestety no wypadają podczas jakiegoś czesania się czy coś. Nieważne. W każdym razie, co jeszcze mogę powiedzieć, to to, że nawet jest dosyć kwaśny. W sensie, może nie jakoś super, ale tak delikatnie, jakby to było faktycznie z limonki. Więc, no, to byłby jeden z najlepszych G Fueli, myślę. W ogóle muszę przejrzeć te wszystkie filmy, w których piłem G Fuele i poprzypominać sobie, co mi smakowało najbardziej. Więc myślę, że jak będzie następny, czyli 57. epizod Qubła Energola, to do tego czasu odświeżę sobie te wszystkie filmy i wtedy zadecyduję, co z tych G Fueli było najlepsze i co ostatecznie mogę zarekomendować.
Chociaż jeśli chodzi o rekomendacje, to naprawdę te, co były w ostatnich epizodach, to naprawdę są spoko energetyki i jakby ktoś szukał Energoli Zero, to fajne wybory to są. No ale dobra, bo gadam i gadam, dlatego to jest koniec tego epizodu. Mam nadzieję, że przyjemnie wam się go oglądało. Zachęcam, żebyście zostawili jakąś ocenę pod tym filmem, albo pozytywną, albo negatywną. Oczywiście komentujcie, co myślicie o tych G Fuelach, czy są ok, czy są nie ok. Subskrybujcie kanał TheQube, jeśli interesują was materiały dotyczące energetyków i nie tylko. Nie zapomnijcie o dzwonie, żeby dostawać powiadomienia o tych filmach, ponieważ YouTube ma z tym różnie. No i zachęcam na wbicie na QubeŁ Serwera, czyli mój serwer na Discordzie. Link w opisie, tam jest community tego kanału, też się tam udzielam, jest generalnie miła, przyjemna atmosfera, także zapraszam. No i wbijajcie na moje socjalne media, czyli Facebook, Instagram, na których też wrzucam powiadomienia dotyczących filmów, które się tu pojawiają. No i na Instagramie też wrzucam po prostu storki dotyczące mojego życia prywatnego. Czasem marudzę, czasem wrzucę jakąś muzyką, czy jakimś memem, czy cokolwiek. Także jeśli kogoś to interesuje, to miło będzie mi was powitać. I to tyle. Także został jeszcze ostatni epizod o G Fuelach i to będzie koniec, ostateczny koniec G Fueli. Chyba że ktoś w końcu zachce zaimportować kolejne smaki. Ale dla mnie to będzie już koniec, bo naprawdę dużo czasu minęło, odkąd je zamówiłem. Także tyle. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się tam i do zobaczenia następnym razem. Bye bye.